Od jakiegoś czasu zacząłem interesować się pewnym problemem związanym z wilgotnością filamentu. Oczywiście dla osób zajmujących się drukarkami trzy D na co dzień nie będzie to jakiś nowy i specjalnie ciekawy temat, bo oni już doskonale wiedzą, co powoduje wilgotny filament i jak sobie z tym problemem radzić. Ale na pewno jest też sporo osób, szczególnie początkujących drukarzy, którzy nie wiedzą, co powoduje wilgotny filament i jak sobie z tym problemem radzić. A w związku z tym, że ja na tym kanale zajmuję się głównie drukiem trzy D, to postanowiłem, że nagram taki materiał specjalnie dla Was i wyjaśnię Wam od A do Z, na czym polega ten problem i jak sobie z nim poradzić. No dobra, może nie tak do końca od A do Z, no bo nie mam tu jakiegoś specjalistycznego laboratorium, w którym mógłbym przeprowadzić jakieś poważne testy, ale zrobimy to sobie w takich warunkach domowych. No dobra, a więc skoro mamy coś wilgotnego, no to musimy sprawić, aby to było suche. No i na różnych forach gdzieś tam na Facebooku znajdziecie przeważnie takie rozwiązania, że wrzućcie sobie wasz filament na przykład do piekarnika albo do suszarki na owoce i warzywa. No i w sumie spoko, nie? Powinno to zadziałać. Ale ja tak zacząłem się zastanawiać, czy nie mam może jakiejś gotowej maszynki, gotowego rozwiązania właśnie do suszenia tego filamentu i trafiłem na jedną taką maszynkę. A znajduje się ona w tym kartonie, całkiem sporawym zresztą, nawet mi się to specjalnie w kadrze nie mieści. No ale filamenty są duże, także i suszarka do filamentu musi być duża. Ale zanim zrobimy sobie oficjalny unboxing tej paczki, tej suszarki, no to standardowo zostawcie jeszcze subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale. No ten czerwony przycisk musicie sprawić, aby stał się szary, oczywiście tam na dole. A jeżeli ten materiał Wam się spodoba, no to zostawcie solidną łapeczkę w górę pod tym materiałem. No i tutaj wyświetla Wam się jeszcze mój Instagram, a wszystkie potrzebne wiadomości, informacje znajdziecie w opisie do tego materiału. No i co? Także zabieramy się za intro i lecimy z unboxingiem. Do tego unboxingu nagrałem troszeczkę przebitek, dlatego teraz pojawi się lektor. Zanim dostaniemy się do samego urządzenia, musimy przeciąć taśmy, które chronią nasz karton przed jego niepożądanym otwarciem. Po przecięciu w pudełku znajdziemy papier ochronny oraz masę styropianu, oczywiście do zabawy. Po opróżnieniu kartonu naszym oczom ukazuje się przepiękne pudełko skrywające naszą suszarkę. Po otwarciu opakowania w środku znajdziemy tak naprawdę samo urządzenie. A, no i najpotrzebniejsze akcesoria takie jak zasilacz, jakieś gumeczki, no i oczywiście prostą instrukcję ze zrozumiałymi i czytelnymi obrazkami.
No i to by było na tyle z unboxingu. Prosta maszynka, więc nie było specjalnie co wam pokazywać. A skoro odpakowywanie mamy już za sobą, to teraz przyjrzymy się troszeczkę temu urządzeniu. Sama suszarka w swej budowie jest prosta. W górnej klapie, którą da się odchylić w celu włożenia filamentu do środka, znajdują się dwie dziurki, przez które możemy przepuścić filament, aby móc używać suszarki podczas drukowania. Z tyłu znajdziemy gniazdo, gdzie wpinamy zasilacz, a z przodu znajdziemy mały, aczkolwiek czytelny ekranik oraz dwa przyciski odpowiedzialne za ustawienie temperatury oraz czas suszenia. W środku zaś została umieszczona grzałka oraz dwie rolki, które umożliwiają swobodny obrót szpulki filamentu, no oczywiście pod warunkiem, że wasza szpulka w ogóle zmieści się w suszarce, ale o tym powiem w późniejszej części materiału. No to chyba w końcu przyszedł czas na zrobienie jakichś testów i na odpowiedzenie sobie na pytanie z tytułu odcinka, czyli czy suszenie filamentu coś daje. W sumie długo się zastanawiałem, jak przeprowadzić taki test w warunkach domowych i w końcu wpadłem na pewien sposób, który Wam teraz przedstawię. Do testu wykorzystamy sobie trzy filamenty. Dwoje z nich to będzie P L A, czyli taki najprostszy materiał do drukowania. Natomiast trzecim z nich to będzie P E T G, czyli też w sumie najpopularniejszy materiał do drukowania, ale który wytrzymuje już troszeczkę wyższe temperatury i ma troszeczkę inne właściwości niż P L A. No dobra, ale żeby nie było tak łatwo, że wsadzimy sobie te filamenty do suszarki i wydrukujemy jakieś przykładowe testy, to wpadłem na pewien pomysł. Jeden z filamentów, który wykorzystamy do testów, będzie zwykłe P L A, które już no, jakiś czas leży sobie u mnie w szafie. Nie jest jakoś specjalnie gdzieś tam zawinięte w jakimś worku próżniowym, po prostu tak sobie leży w kartoniku, w którym przyszło, więc na pewno już troszeczkę tej wilgoci sobie nabrało. No i na początku wydrukujemy sobie jakiś, e, przykładowy test za pomocą tego filamentu. Następnie go sobie wysuszymy za pomocą suszarki, no i wydrukujemy ponownie test i sprawdzimy, e, czy są jakieś zmiany, czy coś się poprawiło, a może pogorszyło. Drugim filamentem, który wykorzystamy sobie do testów, będzie również P L A, ale tym razem nowiuśkie P L A, które jeszcze nie zostało przeze mnie otwarte. No i tutaj na początku otworzymy sobie ten filament, wydrukujemy sobie jakiś test, no a później stwierdziłem, że trzeba by jakoś sprawić, aby on troszeczkę tej wilgoci nabrał. A jak to zrobić? W-, tak, żeby nabrał jej jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, żebym po-, tego materiału przez pół roku nie nagrywał, no to wpadłem na pewien, myślę, całkiem ciekawy pomysł. A mianowicie Położę sobie ten filament w łazience, kiedy będę brał kąpiel, no i tam na pewno będzie odpowiednio dużo wilgoci, aby ją sobie wchłonął. No i później takim wilgotnym filamentem sobie spróbujemy coś wydrukować. Następnie wysuszymy go sobie w naszej suszarce, no i znowu analogicznie wydrukujemy jakiś wydruk. No i sprawdzimy, czy coś się zmieniło, poprawiło, pogorszyło, generalnie jak to wypadnie, zobaczymy. No i na sam koniec wykorzystamy sobie do naszego testu, tak jak wcześniej wspominałem, filament P E T G, który również leżał sobie u mnie w szafie w kartonie, więc na pewno troszeczkę tej wilgoci nabrał. No i zrobimy tak samo jak w przypadku pierwszego filamentu P L A. Oczywiście typów i rodzajów filamentów jest dużo więcej. My w tym materiale przetestujemy sobie dwa najpopularniejsze. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli byście chcieli suszyć takie materiały, no to każdy materiał powinien być suszony w innej temperaturze. No i w instrukcji do tego urządzenia jest taka tabelka, która właśnie pokazuje, w jakich temperaturach powinno się jaki materiał suszyć. Tak naprawdę suszarka jest w stanie wysuszyć praktycznie każdy rodzaj materiału. No i to jest też w sumie całkiem spoko, że jest ona na tyle uniwersalna, ale ja już nie chcę tutaj Wam gadać za dużo, zabierzmy się po prostu za robotę.
Witam Was po kilkudziesięciu godzinach drukowania, no i oczywiście suszenia naszych filamentów, a wszystkie testowe wydruki leżą tutaj na stole, no musicie przyznać, że jest ich całkiem sporo. Ale zanim zajmiemy się omówieniem tych wydruków, omówieniem naszych testów, no to zapomniałem Wam wcześniej powiedzieć o jeszcze bardzo ważnej rzeczy. No bo co z tego, że wiemy, jak suszyć filamenty, skoro nie wiemy, jak rozpoznać, kiedy filament jest wilgotny. A są na to tak naprawdę dwa bardzo proste sposoby. Pierwszym i w zasadzie moim zdaniem najszybszym i najlepszym sposobem jest wzięcie sobie po prostu kawałka filamentu do ręki i spróbowanie go złamać. Jeżeli filament szybko się połamie, no to znaczy, że jest on po prostu bardzo wilgotny, a jeżeli będziemy go skręcać i nic się z nim tak naprawdę nie będzie działo, wróci on do poprzedniej formy, no to znaczy, że po prostu filament jest y, pozbawiony wilgoci i możemy spokojnie nim drukować. A drugi sposób, myślę, że troszeczkę gorszy i więcej czasu on Wam zajmie, jest metoda na słuch, czyli jeżeli przepuszczacie Wasz filament przez dyszę i usłyszycie jakieś trzaski, no to może sugerować, że ten filament jest wilgotny, bo znajdują się tam jakieś bąbelki powietrza, które właśnie powodują takie różne trzaski. Natomiast moim zdaniem nie jest to najlepszy sposób, no bo musicie ten filament przepchać, to czas zajmuje, więc sugerowałbym, żeby stosować pierwszy sposób, jest on po prostu pewniejszy. No dobra, skoro ten temat mamy już za sobą, no to przyjrzymy się troszeczkę naszym wydrukom. Tak na szybko teraz zmieniłem kadr, żeby po prostu Wam to lepiej pokazać. Będziecie widzieć w zasadzie tylko moje ręce. I zapomniałem Wam jeszcze wcześniej powiedzieć o jednej rzeczy, że drukowałem trzy modele. Model wazy, kostki, no i oczywiście łódkę do testów. A więc zacznijmy sobie od pierwszego wydruku wazy z P L A miedzianego. No i mam nadzieję, że tutaj to zobaczycie na tej kamerze, ale w rzeczywistości już w zasadzie na pierwszy rzut oka widać, jest to oczywiście przed wysuszeniem yy, wydruk. No i widać, że ścianka jest bardziej chropowata, właśnie taka bąbelkowa, gdzieś tam ta wilgoć naszła, gdzieś te bąbelki powietrza tam naszły. No i po prostu jest to widoczne, może w kamerze tego aż tak dobrze nie widać. Teraz pokażę Wam, jak wygląda po wysuszeniu ten wydruk, również z tego samego filamentu. No tutaj ścianka już jest zdecydowanie gładsza. Teraz możecie zobaczyć niebieskie P L A. Jest to pierwszy wydruk zaraz po wyjęciu filamentu z opakowania. Ścianka w zasadzie idealnie gładka. Myślę, że widać to tutaj na tej kamerze, że ta ścianka jest tutaj gładka, ładnie się świeci. Teraz zobaczcie, jak to wygląda po kilkudziesięciu godzinach w łazience i w kuchni, albo troszeczkę tej wilgoci nabrała. Też widać takie bąbelki jak w pierwszym filamencie, więc też troszeczkę tej wilgoci nabrało. No i jest to po prostu widoczne, możecie to usłyszeć też troszeczkę pod palcem, że ta powierzchnia jest po prostu bardziej chropowata. No i tutaj jeszcze możecie zobaczyć, myślę, że to jakoś uchwycę, że znajdują się tutaj mm, dziury na tym filamencie i nawet mi tutaj pęknął, więc no jest troszeczkę osłabiony i tutaj widać takie pojedyncze y, dziureczki. Ale po wysuszeniu w zasadzie wróciło to do pierwotnej formy, takiej jak po wyjęciu z opakowania, więc nie ma tutaj żadnych y, bąbelków. Ścianka jest idealnie gładka, błyszcząca, co zresztą teraz możecie tutaj y, zobaczyć. No i teraz został nam ostatni materiał, tym razem P E T G białe. No tutaj zdecydowanie na pewno te dziury widać, jak to to wygląda. Jest to właśnie jeszcze przed wysuszeniem. Natomiast mm, wydruk po wysuszeniu nie wygląda dużo lepiej. Aczkolwiek jest troszeczkę mniej tych dziur, ale jednak dalej są, bo wydaje mi się, że troszeczkę źle tutaj ustawiłem jeden parametr. No i <laughs> może być ten test troszeczkę tutaj mniej wiarygodny, ale no widać, że troszeczkę jest mniej tych dziur. I nawet wydrukowałem sobie jeszcze jeden wydruk z zwiększoną ilością przepływu materiału. No i tutaj już jest zdecydowanie lepiej. To już też jest po wysuszeniu filamentu wydruk. No i tutaj ścianka no już jest zdecydowanie lepsza. Musicie to y, przyznać. Jeżeli chodzi o łódeczki, to ja w zasadzie przyglądałem się tutaj, wytężałem wzrok, Ale w zasadzie nie zauważyłem jakichś większych różnic między wysuszonym czy niewysuszonym filamentem, więc tutaj nawet tych łódek wam specjalnie no nie będę pokazywał, bo nie mam co tutaj wam pokazać, bo mówię, nie mam w zasadzie żadnych specjalnych różnic przed wysuszeniem filamentu i po wysuszeniu filamentu, ale może o tym troszeczkę jeszcze powiem więcej w podsumowaniu. No i na sam koniec zostały nam kostki, ale tutaj jest bardzo podobna sytuacja jak z łódkami, że w zasadzie też nie widać jakichś specjalnych różnic przed wysuszeniem czy po wysuszeniu tego filamentu, więc tutaj też nie ma co pokazywać, ale wymyśliłem troszeczkę inny sposób, jak możemy tutaj przetestować te wydruki przed wysuszeniem i po wysuszeniu. No i za chwilę to sobie zobaczycie. W związku z tym, że na kostkach nie widać w sumie żadnych różnic przed wysuszeniem i po wysuszeniu, a jakoś mnie tak podkusiło podczas cięcia tych modeli, że wstawiłem tam zerowe wypełnienie, to wpadłem na pewien, myślę, ciekawy pomysł. Skoro w wyglądzie kostek nie ma żadnych różnic, no to postanowiłem zrobić próbę wytrzymałościową, ale niestety nie mam takiego specjalistycznego przyrządu do pomiaru sił. Natomiast mam imadło i za chwilę sobie wsadzimy każdą kostkę po kolei i będziemy sprawdzać, ile obrotów na imadle ona wytrzyma. Jeżeli będą jakieś sensowne wyniki tego testu, no to Wam to po prostu pokażę i za chwilę to zobaczycie, a jeżeli nie, to zobaczymy się po prostu w podsumowaniu. Miedziane P L A przed wysuszeniem. Pół obrotu. Miedziane P L A po wysuszeniu. Niecałe pół obrotu. Niebieskie P L A po wyjęciu z pudełka. Jedna czwarta obrotu. Wilgotne niebieskie P L A. Jedna czwarta obrotu. Niebieskie P L A po wysuszeniu. Jedna czwarta obrotu. Białe P G przed wysuszeniem.
Pół obrotu. Białe P G po wysuszeniu. Trzy czwarte obrotu. No i w końcu przyszedł czas na podsumowanie sobie tego materiału. I długo zastanawiałem się, co mam tutaj Wam tak naprawdę powiedzieć. No bo najważniejsze pytanie tego odcinka jest takie, czy suszenie filamentu w ogóle coś daje. I chyba mogę śmiało stwierdzić, że suszenie filamentów faktycznie coś daje, jeżeli chodzi o wygląd wydruków. Natomiast nie jest to widoczne na każdym wydruku. Na wydruku wazy, gdzie jest drukowana tylko jedna ścianka, faktycznie jest spora różnica między filamentem wysuszonym a nie. Chociaż to też tak może nie do końca, ponieważ zrobiłem taki pewien eksperyment i spytałem się moich dwóch kolegów, mm, czy widzą jakieś różnice pomiędzy tym wysuszonym filamentem a niewysuszonym. Oczywiście jeden kolega w ogóle nie znał się na druku trzy D, natomiast drugi ma swoją drukarkę, no i ogarnia po prostu te tematy. No i ten kolega, co nie zna się na druku trzy D, nie zauważył żadnych różnic pomiędzy tym wysuszonym filamentem a niewysuszonym. Natomiast kolega, który zna się na drukarkach, od razu zauważył różnicę i dobrze wskazał, który jest przed wysuszeniem, a który jest po, więc no faktycznie daje coś, ale to jest pytanie tak naprawdę, czego wy oczekujecie od swoich drukarek. No bo jeżeli drukujecie coś tylko dla siebie, to może faktycznie nie ma sensu kupować suszarki za kilka stówek. Natomiast jeżeli drukujecie dla kogoś obcego i zarabiacie z tego pieniądze, to myślę, że warto kupić taką suszarkę do filamentu, taką gotową, na przykład taką jak ja tutaj testowałem, może być jakaś inna, to raczej nie powinno mieć jakiegoś większego znaczenia, bo faktycznie jakość tego wydruku się poprawia. Chociaż patrząc na przykład na łódki, które drukowałem, no to już tak do końca nie można powiedzieć, bo ja tutaj nie zauważyłem w zasadzie żadnej yy, różnicy. No i nie wiem w sumie, czy to dobrze, czy źle, czy to jest spowodowane tym, że moja drukarka drukuje w taki, a nie inny sposób. Nie jestem w stanie sobie do końca na to pytanie odpowiedzieć. No tak samo nie jestem do końca w stanie stwierdzić, jak w ogóle te testy wytrzymałościowe wypadły. No bo też jakiejś dużej różnicy nie było tak naprawdę między tymi wysuszonymi a niewysuszonymi filamentami. I w zasadzie te testy wytrzymałościowe zostawię tutaj po prostu taką, taką ciekawostkę. Nie mam tu specjalnie żadnego podsumowania. No widzieliście, jak to wyglądało. Specjalnie jakiś tam Dużej różnicy w tych obrotach na imadle nie było. A materiały zachowywały się w zasadzie tak, jak powinny się zachowywać, czyli P L A od początku nie stawiała jakiegoś bardzo dużego oporu, było miękkie, dało się je, je zgnieść. No co prawda pękło, ale tylko górna i dolna ścianka w zasadzie w każdej kostce tak pękała, ale to może przez to, że ja tak też to na tym imadle ustawiłem, że dociskałem boczne ścianki kostki, a nie górną i dolną. No może to był mój błąd, ale już nie mogę tego zmienić, bo nie będę drukował po raz kolejny kostek, żeby to sprawdzić, bo to raczej nie ma żadnego po prostu sensu. Ogólnie wydaje mi się, że najlepsze podsumowanie zrobicie sobie po prostu sami. Sami zdecydujecie, czy suszenie jest dla Was, czy nie. Ja pokazałem Wam, jak to wygląda, może w takich warunkach domowych, no ale cieszę się, że w ogóle jest jakaś różnica i że wydałem, nie wydałem tych pieniędzy na marne. Ja na pewno będę używał tej suszarki sobie, bo i tak ogólnie mi się wydaje, że ta wytrzymałość jest większa po wysuszeniu. No ale nie mam tego jak za bardzo sprawdzić, bo na tym imadle wyszło jak wyszło. Ale muszę Wam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, o której zapomniałem wcześniej powiedzieć. Jest to dosyć istotne, gdybyście chcieli sobie kupić dokładnie taką suszarkę, jaką testowałem w tym materiale, a mianowicie chodzi mi tutaj o wielkość szpul. Generalnie producent podaje, że zmieszczą się tam szpule o wielkości średnicy dwieście dziesięć milimetrów na osiemdziesiąt pięć milimetrów szerokości. No i ja dysponuję takimi producentami filamentów jak Nebula, Eryone, PrintMe, Devil Design i te filamenty elegancko się mieszczą, to są kilogramowe szpulki. Natomiast mam też dużo filamentów od Fiberlogy i co ciekawe, te filamenty nawet kilograma nie mają, bo mają zero przecinek osiemdziesiąt pięć kilograma dokładnie, ale przez to, jak ta szpulka jest tam zbudowana, nie do końca się ona mieści w tej suszarce i trzeba to robić na wcisk, no i przez to nie można suszyć w trakcie drukowania, a gdybyście chcieli to robić, no to niestety przy Fiberlogy jest to po prostu niemożliwe. No i dlatego Wam o tym po prostu mówię, bo to jest dosyć też istotna sprawa. A jeżeli dotarliście do tego momentu, no to oczywiście zostawcie solidną łapeczkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybujcie mój kanał, oczywiście tam na dole razem z dzwoneczkiem. No i tutaj jeszcze macie mojego Instagrama, a wszystkie potrzebne linki oczywiście znajdziecie w opisie do tego materiału. A ja już nie będę przedłużał, na mojej twarzy wyświetla się subskrybujka, po boku macie dwa inne filmy i widzimy się w następnych materiałach.